W dzisiejszym odcinku wszyscy poznamy odpowiedź na pytanie, jak podejść do odchudzania tak z psychologicznego punktu widzenia. I właśnie o tym porozmawiam z psycholog Ewą Narkiewicz-Nejno. Ewa, biegnę do Ciebie! <laughs> No dobra, Ewa, wiesz co, mam do Ciebie bardzo trudne pytanie. I ja, i pewnie dziewczyny, które nas oglądają tak samo. Czy nasz problem w odchudzaniu, nasze całe odchudzanie, nasza decyzja znajduje się w naszych głowach? Tak czy nie?
Jak myślisz?
Czyli tak. No podejrzewam, że tak. Już mam trochę, jestem w tym temacie, więc dużo siedzi w naszej głowie.
Dużo siedzi w naszej głowie i to jest bardzo istotne.
Mhm.
Dlaczego?
No właśnie.
Dlatego, że pierwsza jest myśl.
I co to znaczy?
No to znaczy to, że zanim sięgniesz po te ciasteczko, to pomyślisz, że ono tak ślicznie wygląda.
Oddaj! <laughs> No tak.
Prawda?
Ale tak kusi, takie kuszące jest.
Czyli leży taki krakersik, takie ciasteczko, takie tyci, nic, prawie nic, prawda? Ale żeby je zjeść, to musisz podjąć taką decyzję.
Mhm.
To się dzieje błyskawicznie.
Mhm.
To się dzieje bardzo szybko. Nie masz na to wpływu.
To jest taki odruch bezwarunkowy trochę.
Znaczy, nie masz na to wpływu, źle powiedziałem, masz na to wpływ. Natomiast to się dzieje tak szybko, że musisz być tego świadoma.
Mhm.
Druga rzecz jest taka, że to, w jaki sposób myślimy o świecie, o różnych rzeczach, wpływa na nasze zachowanie.
No.
I bardzo wiele osób chcących schudnąć ma ten problem, że ich styl myślenia, sposób myślenia przeszkadza im w ogóle, żeby zacząć, dlatego że oni myślą, muszę schudnąć.
Mhm. A to ja Ci coś teraz powiem. Ja już jestem za tym etapem, że zamiast muszę, tak, ja mówię, chcę schudnąć.
Już się trochę znamy.
I to dla siebie, dla swojego zdrowia, a nie powiedzmy dla kogoś, dla oklasków, dla fejmu, dla koleżanki, dla siebie, dla swojego zdrowia.
Właśnie. Tak, dokładnie. Zamień muszę schudnąć na chcę o siebie zadbać. I to jest bardzo istotna rzecz, od której w ogóle zaczynamy.
Mhm.
No ale teraz co? No dobrze, no właśnie jak to zrobić?
Jak to zrobić? Jak to zrobić?
No właśnie jak to zrobić?
<laughs>
Więc są różne sposoby, jest cała masa specjalistów znających się w tym temacie.
Mhm.
Na pewno potrzebny jest dietetyk, który pomoże Ci ustawić dietę i tak dalej.
Pod względem takim dietetycznym.
Tak. Natomiast co zrobić? Tak zrobić, żeby zacząć. Ja proponuję, żebyś sobie stworzyła listę korzyści. No to już bardziej myślę, że my już ten temat przerabiałyśmy, jeżeli chodzi o listę korzyści, ale stwórz listę korzyści, na której zapiszesz, co takiego osiągniesz, jak będziesz szczuplejsza.
Mhm. Tak.
Jakie były Twoje korzyści?
Że będę zdrowsza, że moje wyniki badań się poprawią. Nie są najgorsze, ale zawsze jednak mogą być lepsze. Moja kondycja będzie lepsza.
Mhm.
Nie będę już miała zadyszki wchodząc na pierwsze piętro po schodach. I to już To się dzieje, tak?
Mhm.
I będę czuła się lepiej, będę bardziej dotleniona. Te endorfiny podczas nawet aktywności, które się wytwarzają, wiesz, dają ci takiego powera do działania i to jest cudowne uczucie.
Dokładnie tak.
Ubrania, tak, mogę założyć tak.
Tak, tak.
Zobacz, ja nigdy wcześniej nie mogłabym założyć takich spodni dziurawych. Ja tak mówię dziurawych, a teraz są na mnie dobre.
Tak, tak, tak.
Wiesz, to jest cudowne.
Dokładnie tak. No i to jest Twoja lista korzyści i każda z Was taką stworzy. I teraz co dalej? Lista korzyści już jest i co z nią robić?
Mhm.
Otóż czytać codziennie. Zamieścić na lodówce, w łazience, na wygaszaczu telefonu, na pulpicie komputera i czytać ją kilka razy dziennie. Po co? Po to, żeby pamiętać, dlaczego to robimy. Bo to jest bardzo istotne pytanie, żeby pamiętać, dlaczego ja podjęłam to wyzwanie. I co robimy dalej?
No właśnie.
No właśnie.
Realizujemy naszą listę.
Realizujemy naszą listę.
<laughs> Tak.
Tak.
Ale wiesz co, to jest, teraz jak tak rozmawiamy, to jest, Ewa, takie proste, tylko najgorzej to jest zacząć, najgorzej to jest zrobić ten pierwszy krok.
Tak.
To jest najgorsze.
Tak.
Mamy listę i realizuję, tak?
Tak. No więc słuchajcie, jak już mamy listę, jak już wiemy dlaczego, jak już ją codziennie czytamy, no to też jest ważne, żeby włączyć dietę i ćwiczenia. Zacznijmy od diety.
Mhm.
Ja proponuję, oczywiście dieta z dietetykiem, ale wybierz dwie diety. Tą drugą w razie co, jakby ta pierwsza nie zadziałała, już tu zaraz ktoś może powiedzieć, że a już zakładamy, że nie zadziała. Ale czasami tak bywa, że nam nie pasuje, jest to jednak dla nas nowa sytuacja.
A ja nawet w takich sytuacjach, wiesz co, jeżeli mam zawsze z jakiejkolwiek sytuacji takie wyjście awaryjne typu B, czuję się bezpieczniej i to mnie jeszcze bardziej zagrzewa do działania.
O właśnie.
Więc ja podchodzę właśnie w tym temacie, w takim rozumowaniu, że to jest mój taki plan awaryjny dla mojego też bezpieczeństwa i komfortu.
Tak.
A nie, że zakładam z góry, że mi nie wyjdzie. Bo wiesz co, ja wychodzę z takiego założenia, że ja mogę milion razy upaść, ale za milion pierwszym się podniosę i to jest dla mnie ważne.
Za każdym się podniesiesz. No właśnie.
No tak, za każdym.
No właśnie.
Poprawiam koronę i zasuwam przed siebie.
Tak, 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 tak.
<laughs>
I to są właśnie, to są pułapki. To, o czym powiedziała Kinga, jest bardzo istotne. Bo Kinga powiedziała o czymś takim. Załóżmy, jesteśmy na diecie 3 dni.
No.
Czwartego dnia wjeżdża serniczek. Zdarza się? No zdarza się.
Tak, zdarza się.
Słuchajcie, dajmy każdemu prawo do popełnienia błędu. Dobrze, wjechał serniczek. I ludzie myślą tak, zjadłam serniczek, cała dieta poszła w cholerę, tak?
Tak.
I lecimy. No też jak poszedł serniczek, a no to już może na kolacyjkę, może coś. Nie. Okej, zjadłam to, co go nie było w moim planie. Proszę bardzo, dalej realizuję plan. Zdarzyła mi się pomyłka, idę dalej.
Dokładnie.
I to jest bardzo ważne.
Tak. Ja też uważam, że dieta nie może być dla nas, Ewa, taką katorgą. No, czasami owszem, mamy ochotę. Ja nie ukrywam, ja też czasami mam ochotę i podjadam sobie. Mam ochotę na sernik, zjem, ale tak jak mówisz, ja się nie poddaję i nie załamuję, tylko no dalej realizuję swoją dietę, swoje założenia.
Dokładnie tak. Słuchajcie, można zrobić tak, że na przykład jeżeli jest jakiś ulubiony serniczek, no już do tego serniczka żeśmy się przyczepiły, ale niech będzie, jest serniczek. No i teraz tak, No niedozwolony w diecie. No komu się sernik kojarzy z dietą? Nikomu. Ale na przykład można we czwartki popołudniowy owoc zastąpić serniczkiem.
Na przykład, tak.
Można? Można. No bo oczywiście to musi być sytuacja wyjątkowa i nie możemy sobie cały czas racjonalizować.
No raz na jakiś czas się nic nie stanie.
No raz na jakiś czas, no właśnie o to chodzi. I teraz co dalej? Mamy, co już mamy? Mamy listę, czytamy, realizujemy, czyli wybrałyśmy dietę.
Realizujemy?
Oczywiście to, co ja tylko jeszcze tutaj bym chciała dodać, już absolutnie się do diety nie mieszając, żebyśmy rzeczy w tej diecie, żeby to były rzeczy, które lubimy, tak? Czyli jak nie lubisz marchewek, no to sobie nie bierz diety marchewkowej, bo nie wytrzymasz na niej.
No nie.
No, na wejściu już ci to kasuje gdzieś tam jakieś szanse na powodzenie. No i teraz tak, mamy dietę, no i co dalej? I teraz trzeba się przyjrzeć, jak jemy.
No właśnie.
I to jest bardzo istotne, jedzmy na siedząco.
Mhm.
Czyli czas jedzenia to jest czas, na który zwracamy uwagę w ciągu dnia, siadamy do posiłku i zaczynamy go świadomie spożywać.
Mhm. Co to znaczy?
To znaczy, że jak sobie szykuję owsianeczkę, to nie podjadam pomarańczki czy tam bananka, tylko na talerz owsianka, na talerz bananek, siadam, widzę mój posiłek, widzę kalorie, które przyjmuję, jem.
Mhm.
I teraz jak jem? Jem powoli.
No.
Posiłek powinien mniej więcej trwać około 30 minut.
Okej. I wtedy...
Nie jest to proste, wiemy.
No nie, no wiesz, czasami zaraz ktoś właśnie zobacz i teraz nam tutaj ktoś może powiedzieć, że no zjedz sobie powiedzmy 5 posiłków po 30 minut, to masz ile już czasu, prawda?
No.
Ale to jest realne, jeżeli już mówimy A, to musimy powiedzieć B i dążymy do swojego celu.
Tak. Słuchajcie, nie jest to proste. Wbrew pozorom nie jest to proste, ale co nam w tym pomoże? No otóż pomoże nam, żebyśmy na przykład zmienili kolor serwetek, które będą nam przypominały, że mamy jeść na siedząco i powoli.
Tak?
Tak.
Nie robiłam tego nigdy.
No widzisz, możesz zmienić sztućce, nawet na jakieś kolorowe. Czyli za każdym razem, kiedy otwierasz szufladę, o, kolorowe sztućce, a, okej, czyli powoli.
Aha.
Możesz sobie nastawić alarm w telefonie, który ci będzie dzwonił co 5 minut i ty wiesz, dobra, minęło 10 minut, ja już jestem w połowie talerza, no to zwalniam.
Mhm.
Fajnym pomysłem jest ciepła, gorąca zupa, na przykład, żeby od niej zacząć posiłek, bo to wydłuży nam czas jedzenia. Się nie poparzysz zwyczajnie.
Tak. No właśnie. Ale zobacz, to są takie małe triki, ale bardzo ułatwią nam życie.
Tak.
Jako Ewa, wiesz co, ja zawsze jestem taka, tu patrzę, tu patrzę, tu rozmawiam do dziewczyn, tu do drugiego telefonu, a ja teraz siedzę wpatrzona w ciebie i słucham tego, co ty mówisz. I też wiesz co, teraz tak mówię, kurde, to jest takie proste, tylko my musimy faktycznie sobie dzień poukładać, żeby zrealizować naszą listę tych zadań i to jest do zrobienia dla każdego.
Dokładnie i poruszyłaś bardzo istotną kwestię.
Mhm.
Czas. Słuchajcie, trzeba znaleźć czas na wprowadzenie diety, bo to nie jest tak, że ja sobie dzisiaj zakładam, ok, idę na dietę i idę.
A, no. Mhm.
Nie.
Mamy zawalone kalendarze wszyscy.
No tak.
No, znamy się, tak.
<laughs> No taka prawda, tak.
Więc trzeba zobaczyć, z jakich zadań możemy zrezygnować, jakie możemy przekazać na jakiś przynajmniej czas komuś innemu, po to, żeby znaleźć czas. Na co? Otóż na to, żeby iść na zakupy, ugotować sobie ten posiłek, poćwiczyć, no bo mówiliśmy, że te ćwiczenia dałoby się włączyć.
Tak. No tak, aktywność też.
Na to wszystko potrzebujemy zwyczajnie czasu i energii, który powinniśmy wygospodarować. Co jest jeszcze bardzo istotne, żeby przygotować otoczenie.
W jaki sposób to zrobić na przykład?
W jaki sposób to zrobić? Czyli na przykład, jeżeli bardzo lubimy jakieś takie przekąseczki, no to radziłabym, żeby one zniknęły z zasięgu wzroku, a jeżeli już muszą być, to żeby były zamknięte w jakimś pudełeczku, że jak inni domownicy z nich korzystają, to przynajmniej żebyśmy ich nie widzieli. Albo na przykład, żeby kupowali je w mniejszych porcjach, tak?
No.
Tylko, nie wiem, żeby nie kupowali jakiejś dużej paczki albo malutką, którą zjedzą.
No takie na raz, jak to się mówi.
Takie na raz, żeby, prawda, nie kusiły. No lepiej w taki sposób.
Mhm. No tak, jak cię nie kusi, nie masz, to nie sięgasz po to.
Dokładnie tak. Możesz też powiedzieć znajomym, innym osobom z otoczenia, że przechodzisz na tę dietę. To też jest fajne.
Ale jak to zrobić? Powiedzieć wprost, nie wiem, Aniu, Haniu, Mateuszu, ktokolwiek, ja jestem na diecie, nie wciskaj we mnie jedzenia, nie namawiaj mnie do słodkości, tak?
Tak, oznajmić otoczenie.
Tak wprost mam powiedzieć.
Słuchaj.
Ewa, nie chce żadnego ciastka do kawy.
Tak.
Tak? W ten sposób?
Przychodzisz, bo no, bardzo często jest tak, że przychodzimy w gości, no i dostajemy, no nie wiem, ciasteczko, prawda?
Tak.
Które nie mamy zaplanowane w posiłku, nie wiem, nie chcemy go jeść i tak dalej.
Niezręcznie jest mi na przykład odmówić, prawda?
Niezręcznie jest odmówić, dlatego że wydaje nam się, że możemy kogoś urazić. No, bardzo często też jest tak, że jednak jak ktoś nam ugotował, to się postarał, to jest fajne i tak dalej, więc no i oczywiście to jest bardzo fajne, ale jeżeli jesteśmy na diecie, to to nie jest zgodne z naszym planem.
Tak. Dokładnie.
W związku z czym nie powinniśmy tego robić.
Mhm.
Dlatego zawsze warto powiedzieć w otoczeniu, że przechodzimy na dietę i na przykład, jeżeli koleżanka w pracy trzyma czekoladki na biurku, to kupmy jej piękne pudełko, które będzie nieprzezroczyste, żeby nas te czekoladki, prawda, tam przechodząc koło biureczka, nie kusiły.
Mhm.
W związku z czym, no, takie proste rzeczy, które możemy zastosować.
Mhm.
Co jest bardzo istotne, nagradzajmy się. Nagradzajmy się, dziewczyny.
Tak!
Tak.
Tak! <laughs> Nagradzajmy się.
Tak. Słuchajcie, i nagradzajmy się też za to, że się udaje, że przeszłam ten dzień, że trzymałam się moich postanowień. To jest też bardzo istotne, bo to nam daje takie poczucie sprawstwa, że jesteśmy silniejsze, że potrafimy to zrobić, tak?
Tak.
I każdy kolejny dzień.
A wiesz co ja właśnie No właśnie, wiesz co ja zauważyłam, że my mamy taką tendencję właśnie do narzekania.
Mhm.
I zamiast nagrodzić się, że dzisiaj nie napiłam się gazowanego napoju, a piję tylko wodę, co jest ogromnym sukcesem, To ja mówię, a, to jest nic praktycznie, tak? I właśnie to jest duży sukces i właśnie musimy z takich małych rzeczy się nagradzać i wtedy naprawdę osiągniemy nasz sukces, który chcemy.
No nie, no już jest, no. Tak. Dokładnie tak, dokładnie. No i słuchajcie, badania pokazały, 90% osób, którym udało się stracić wagę i do niej nie wrócić, to są osoby, które stosowały dietę plus ćwiczenia. Więc ćwiczenia są bardzo ważne. I teraz jak zacząć ćwiczyć? No słuchajcie, proste to nie jest. Pierwsze bieganko od razu pokażę, jaką mamy kondycję, gwarantuję wszystkim.
Spacery, Ewa.
Spacery. I ty już to dokładnie robisz.
Tak. I od tego zaczęłam, zanim cokolwiek, gdziekolwiek nie poszłam, czy z Julką zanim zaczęłam ćwiczyć, czy sama, czy cokolwiek innego, zaczęłam spacerować.
Ty już to dokładnie robisz.
I ja zawsze codziennie wydłużałam sobie dystans o ileś tam kroków, ileś tam metrów, później kilometrów. I naprawdę jestem z siebie bardzo dumna, bo to mi właśnie pomogło się wdrożyć w tą aktywność fizyczną. Już teraz bardziej kocham, Ewa, naprawdę ćwiczenia. Znasz mnie nie od dziś, wiesz, jakie miałam podejście.
Pamiętam, pamiętam.
Gdzie ja będę szła? Albo na przykład jak gdzieś szłyśmy po schodach i była winda, to co ja robiłam? Do windy leciałam.
Nie, nie szłyśmy po schodach.
<laughs>
Nie, nie, stop. Nie szłyśmy po schodach.
No nie.
Jechałyśmy windą.
Tak.
Ale wysiadamy z windy. Słuchajcie, nie musimy wchodzić od razu na 8. piętro. Wystarczy wysiąść 2 piętra wcześniej.
Tak.
Wystarczy. Czyli słuchaj, na przykład idziesz zrobić zakupy do sklepu. Zanim wejdziesz do twojego sklepu, do którego idziesz,
Sprawdzam promocję. <laughs> To chciałeś powiedzieć.
Nie. Chciałam powiedzieć, że obchodzisz całe centrum handlowe dookoła i dopiero idziesz do twojego sklepu.
Mhm. Czyli robię dodatkowe kroki, spalam kalorie, dodatkowa aktywność, a efekt jest taki sam, bo chcę zrobić zakupy i te zakupy zrobię, ale z korzyścią dla naszego zdrowia.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Jak jedziesz do tego centrum handlowego, to wysiądź przystanek wcześniej. Wracasz do domu, wysiądź przystanek wcześniej. To oczywiście na początek, no. Później te spacery, które robisz, to jest super. Bardzo mi się podoba, że włączyłaś to w swoją mamę, która cię wspiera, która też się zaczęła ruszać, dla niej to też jest fajne.
Tak.
I tu pod tym względem naprawdę super.
Tak. Tak. No i zapomniałam kolejnego pytania. <laughs>
Bo już nie ma.
A już nie mamy pytań. Nie.
Ja myślę, żebyś sobie nie przypominała, bo wtedy przyjdziesz do mnie jeszcze raz.
Znaczy ja, Ewa, będę do ciebie dzwonić cały czas ze wszystkim. Jak będziemy mieć jakieś pytanie, wiesz, pod komentarzami w odcinku, będę do ciebie dzwonić, tak.
Dobrze, to zrobimy live'a. O, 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 o.
Tak, i żeby każdy mógł jeszcze zadać tobie konkretne pytanie, bo wiesz, my tak mówimy, wiesz, Szczegółowo, ale tak ogólnie, natomiast każdy jest indywidualny, no zresztą co ja będę Tobie mówić, tak?
Dobrze. No ale oczywiście, że tak.
Więc to też jest fajne i ja chcę, żeby właśnie mój, powiem, użyję takiego słowa, specjalista jak Ty, był też dla moich dziewczyn, dla moich zawodniczek, żeby też miały kontakt z Tobą i czy nawet z dietetykiem, z trenerem, bo to jest jednak ważne, takie wsparcie ogólne.
Tak, to jest bardzo ważne.
Tak, i tak jak Ty właśnie powiedziałaś, wsparcie, wspierajmy się, pomagajmy sobie. No dobra, Ewa, to na koniec naszej rozmowy poprośmy dziewczyny o lajki, subskrypcję i komentarz i dzwoneczek.
No to słuchajcie, no o nagrody, no nagradzajmy się.
<laughs> Tak. I dajcie koniecznie znać w komentarzu, właściwie napiszcie pytanie, jakie chcielibyście zadać do Ewy. My zrobimy czy live'a, czy będziemy odpowiadać na pytanie, właściwie Ewa będzie odpowiadać. <laughs> Dzięki, pa!
Pa!
Piona, Ewa, uwielbiam Cię!
Piona!
<laughs>
Chodź, meliski się napijemy.
Tak, i wody z cytryną. <laughs>